Kurde, nie lubię bruzd i poprzeczek robić po orce. Zawsze trzeba trochę pojeździć, żeby wyrównać, ale już niedobrze. Brony pójdą mi swoje zrobi, także elegancko. No. Poplon wysiany. Elegancko. I co? Idziemy to zabronować. Te brony są zajebiste, tylko że je trzeba składać i rozkładać ręcznie i to mnie wkurza. <laughs> Ale szybko idzie robota, także chyba nigdy ich nie sprzedam. Zawsze mogą się przydać jeszcze. Mm, no, poplon ładnie przykryty. Bronuję. No jeszcze się ziemniaki wy, wybronują. Ale nie dużo, także mogę wam powiedzieć, co w tym roku daję na poplon. Yy, rzepak, żyto, pszenżyto i owies. Yy, bo dużo, znaczy kilku tam mówiło, że rzepak na poplon jest yy, najgorszy, bo wtedy może przyjść, jak będę sadził, yy, będzie śmietka i w ogóle. Powiem wam szczerze, że trzeci rok sieję na poplon i nic się nie dzieje. Także nie wiem, czy, czy dobrze robię, czy jak, ale jeszcze nie miałem takiego problemu ze śmietką i miejmy nadzieję, że nie będę miał. Mówią, że niby tak, że niby nie. No, zobaczymy, jak to będzie. Także będziemy obserwować. A mam nadzieję, że kolejne tutaj e, tutaj po, po prostu zboża, które dałem, no jakoś pozwolą na to, że nie będzie tej śmietki wcale, także myślę, że poplon będzie idealny. Także poplon posiany. I co, niech rośnie i w listopadzie będziemy orać, będziemy go niszczyć. Także na spokojnie się go zaorzy na zimę. A po drugiej stronie jeszcze jest kapusta. Także jak przyjadę z Holandii, to będziemy dzia- działać dalej z kukurydzą jeszcze. E, powiem wam, no dosyć fajnie to wygląda. Kolby są piękne. Już nawet, o, Tak to się prezentuje. Miejscami większa, miejscami mniejsza. Co do śmietki, podejrzewam, że po drugiej stronie w tym roku atakowała i nie wyszedł dobrze kalafior. Kapusta też tam coś, w ogóle coś tam na tej stronie nie chce rosnąć po, po plonie, który siałem, czyli po tej rzodkwi oleistej. I tam pójdzie żyto na zimę, będzie siane. I na wiosnę będzie orane, także no będziemy walczyć z tą śmietką, podejrzewam, że tam była, bo jak wy, wyrywaliśmy ten kalafior, no to po prostu e, same białe, jakby takie mszyce, coś takiego, ale podejrzewam, że to była właśnie śmietka przez tą zasraną rzodkiew. Więc yy, moim zdaniem lepiej posiać rzepak i po rzepaku nic się nie działo, a zasiałem rzodkiew i, i się zadziały cuda. W ogóle nic to na tej stronie nie chce rosnąć. Podejrzewam, że marchew też nie chciała przez to rosnąć. Także no, tak to jest.